Czy to też możemy, jeżeli mamy takie
Założyć na mopa, tak.
Tak, oczywiście.
krzesiwa, to zakładamy na mopa.
Na mopa. To jest do tego niebieskiego mopa, to jest taki do wszelkich rodzajów podłóg, ale do takich, które lubią wodę, czyli do podłóg właśnie klasycznych, czyli z płytki, do podłóg kamiennych.
A.
Świetnie się nam sprawdzi.
Czyli w skrócie, kamienie i płytki lubią wodę, drewno, winyle nie lubią wody, Joanna.
Nie lubią.
Czy teraz ważne pytanie, czy ruchy mopem są ważne? Czy to się myje na... Bo ja, wiesz, uczyłem się kiedyś, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, że ruszasz...
Skończyłeś uczelnię w tej sprawie.
Tak, że się tak taką ósemkę robi.
Dokładnie tak. Ósemkę to tymi mopami tak ale robimy przód, tył, przód, tył.
Ja jest ciężko, ciężko, ale temu, jak masz z makaronem mopa...
To wtedy zrobimy ósemki z mopem z makarona, dokładnie.
No ale to pokażcie,
Natomiast
Nie, na tym, wiesz co, tymi mopami, Asiu, proszę,
bo ja nie rozumiem, o czym wy mówicie.
tak.
Widać, że mi słabo to
tymi mopami to
Tymi
sprzątanie
przód, tył,
mopami to
wychodzi.
to jest, jedziesz normalnie przód, tył, patrz, pod kątem najlepiej, żeby to było, wiesz.
idziemy przód, tył. Dokładnie tak. I wtedy zbieramy. W ten sposób rozprowadzamy, zbieramy. Rozprowadzamy, zbieramy. Ten mop wycieramy, wyciskamy.